W roku dwa tysiące dziewiętnastym pojawiła się kolejna okładka. W dwa tysiące dziewiętnastym. I tutaj już było wszystko jasne. Ten sąd nad panem Trumpem gdzieś tam mądre głowy odbyły. I teraz po prostu pokazano, co się na świecie wydarzy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I proszę się przyjrzeć dokładnie. Mamy tutaj pokazany w stylu, cała strona jest oczywiście w stylu, jak to się mówi, rysunków, które wykonywał kiedyś Leonardo da Vinci. I tutaj jest, prawda, kilka nawiązań do, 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 do tej jego, powiedzmy, takiej kultury obrazkowej, aczkolwiek zostało to przedstawione w taki sposób. To znaczy podstawowa zasada jest jaka? Świat został przedstawiony jakby w odbiciu w, w zwierciadle, bo chodzi o to, że tutaj te obrazki są, mają podpisy, które nie da się przeczytać. To był taki, powiedzmy, tajny, podstawowy kod, który sobie pan Da Vinci kiedyś wymyślił. To znaczy, żeby pisać yy, z, z, patrząc w odwrócone lustro. I wtedy tylko osoba, która miała lustro, mogła to odczytać, bo na innych te, te po prostu były odwrócone te, te całkiem, niby litery takie zwykłe, ale odwrócone. No i to zastosowano też na tej okładce, ale nie zastosowano, żeby to czytać po prostu w lustrze, tylko że po prostu, żeby okładka jakby przedstawiała to, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku świat zostanie w jakiś sposób odwrócony czy postawiony na głowie. No i teraz, jeżeli się tą okładkę, powiedzmy, odwróci z powrotem, no to Odwrotnie, no to wtedy widać, można te wszystkie podpisy przeczytać, które może nie są też takie tego, no ale mówią, co na świecie będzie. No i przypatrzmy się tej odwróconej okładce ekonomisty z dwa tysiące dziewiętnastego roku, która pokazuje, co w tym czasie zacznie się dziać. I od razu centralna postać to w tego jest Misiu Panda. Misiu Panda, który jak wiadomo jest symbolem Chin i który jest sympatycznym zwierzątkiem, a tutaj został przedstawiony jako taki łobuz, który się po prostu jakby przy, przy, przygotowuje do, do pojedynku pie-, pięściarskiego, można by powiedzieć. Tak wygląda po prostu jakby po tego i złośliwie patrzy na pana Trumpa, który jest, postać pana Trumpa, który jest tutaj po prostu yy, yy, trochę powyżej je-, niego po prostu. I pan Trump z kolei ma tak jakby, yy, tak jak się w malarstwie stosuje pewne takie yy, jakby miejsca, żeby twarz było malować, co wymyślono w, yy, w malarstwie renesansowym, żeby po prostu oddać tą twarz lepiej i poszczególne fragmenty tej twarzy, to tutaj wydaje się, że ma to odniesienie do czegoś innego. No do czego? Bo to są różne rzeczy, które się mają wydarzyć na świecie, a teraz, jak wiadomo, jest wcielany ten system rozpoznawania twarzy, co zresztą jest tutaj pokazane. Facial recognition po angielsku, czyli właśnie system rozpoznawania twarzy. Jest też taka figurka naprzeciwko i jakby powiedzmy taka sama jest mniej więcej u pana Trumpa. No ale przecież prezydenta Stanów Zjednoczonych yy, ten system inwigilacji, czyli rozpoznawania twarzy nie będzie dotyczył, a więc o co tu chodzi? No wydaje się właśnie, że jest to raczej odniesienie do takiej biblijnej, biblijnej opowieści, yy, która się przydarzyła yy, w starożytnym Babilonie, gdzie król, król Baltazar, który po prostu yy, na ucztę kazał sobie przynieść yy, yy, ukradzione czy zrabowane w czasie ataku wojskowego yy, naczynia świątynne i w, na nich, przy nich zaczął ucztować, znaczy pić z kielichów, które były przeznaczone do służby świętej i tak dalej. No to po prostu pojawiła się ręka i na, na ścianie napisała słowa Mene Tekel Peres, czyli że tam zostałeś zważony, odmierzony i koniec twojego po prostu władztwa się zbliża. No i wydaje się, że to, że pan Trump jest taki właśnie odmierzony i tego, że po prostu podobnie ci ludzie tego wielkiego świata, którzy znają żydowskie opowieści, bo jak już mówiłem o Rothschildach, <laughs> prawda, to są <laughs> rodzina wierzących Żydów, talmudycznych, ale wierzących Żydów. I oni tę historię znają i po prostu, że pan Trump został właśnie zważony, odmierzony, że przychodzi na ciebie koniec, prawda, tak jak tamtego króla Baltazara, bo wziąłeś, chciałeś się dobrać do sreber rodowych, a srebra rodowe, no to są właśnie nasze banki, nasze tego, rezerwa oczywiście Znaczy Bank Narodowy niby amerykański, który naprawdę jest właśnie bankiem prywatnym bogatych ludzi, a Trump właśnie robił aluzję, że należałoby ten bank ponownie włączyć w państwo amerykańskie, a nie pozostawiać tam prywatnym, jakby powiedzmy, właścicielom. No i tak to niestety wygląda, że poczuli się właśnie tym, tymi zapowiedziami bardzo zagrożeni właśnie Rothschildowie, bo oni tam mają też duże udziały w tym, tak jak w wielu, tak jak mówiłem, bankach narodowych na świecie, no ale bank amerykański jest najważniejszy. No i dlatego pan Trump wygląda, że został zmierzony, odważony i że koniec jego władztwa nastąpi, bo się porwał na te dobra rodowe, które <laughs> są <laughs> rzekomo żydowskie. Naprawdę nie są, bo powinny należeć do narodu amerykańskiego i poszczególnych narodów poszczególnych państw. No ale akurat oni tak sobie to liczą, że to już jest ich, prawda? I, i co dalej? No i prawda, Trump odmierzony, zważony. Tutaj naprzeciwko niego ten misiu panda, który już groźnie się szykuje jakby do boju. A co za misiem panda nadciąga? Proszę zwrócić uwagę tutaj. Za misiem panda nadciąga mała apokalipsa. Jak, skąd to wiemy? No bo zostali tutaj, prawda, przedstawieni czterej jeźdźcy apokalipsy. Prawda, na koniu białym, na koniu czerwonym, na koniu czarnym i na koniu takim siwym, jakby powiedzmy po tego. Czyli yy, różnie to jest tłumaczone, ale powiedzmy, że, że to zapowiedź antychrysta, zapowiedź yy, wojny, zapowiedź yy, głodu i zapowiedź, yy, prawda, śmierci, między innymi śmierci przez zarazę. Tak o to chodzi, jeżeli dotyczy to sprawa czterech jeźdźców apokalipsy. No oczywiście zarazę mamy teraz w tym momencie na całym świecie, wojnę jakąś ukrytą też, głód się może pojawić i to jest wszystko w tym kierunku właśnie, żeby doprowadzić do rządów antychrysta. Czyli mała apokalipsa. Jest pokazane, że za misiem panda nadciąga mała apokalipsa symbolizowana przez czterech jeźdźców apokalipsy. No kto by coś takiego wymyślił, że w dwa tysiące dziewiętnastym ma się to wydarzyć. Ale jak widzą Państwo, to jeszcze nie, nie wszystko, bo zbliżamy się w dalszej części tej okładki i jak spojrzymy po prostu na jej dolną część, to widzimy tak zwanego człowieka witruwiańskiego. Człowieka witruwiańskiego, czyli powiedzmy rozrysowaną taką formę człowieka, ale oczywiście dopasowaną do naszych czasów, która też zapowiada to, co się ma dalej dziać na świecie. Ano ten człowiek witruwiański to oczywiście ma, prawda, tutaj takie okulary z wirtualnego świata, ma przedstawiać taką idiociałą, tak to nazwijmy, ludzkość, która siedzi w wirtualnym świecie, podczas gdy na samym świecie rzeczywistym to się dzieją właśnie takie ważne przemiany. No i co się staje z tym człowiekiem witruwiańskim, który na przykład o, tu się ma zajmować jakimiś rzeczami, jak na przykład o tutaj, prawda, narkotyki, czyli marihuana po prostu, która ma być uwolniona i tak dalej, ale są ważniejsze inne elementy. Ten człowiek witruwiański Ma właśnie rozrysowaną na ręce jakby powiedzmy kod genetyczny. Kod genetyczny, co jest jawnym nawiązaniem do tego, czym właśnie zajmuje się pan Bill Gates, który za sprawą szczepionek chce się właśnie dostać do kodu genetycznego ludzkości i zaszczepić tą ludzkość właśnie i ich jeszcze nie tylko zaszczepić, ale właśnie te, te, te zacipować ich, żeby mieć ten dostęp do kodu genetycznego każdego człowieka. I to jest wskazane, że na tej ręce kod genetyczny, czyli będą nas chipowali, ale po to, żeby zdobyć już taką no, totalną inwigilację nad człowiekiem. I dalej jest tu też te, te pokazane, w jaki sposób to się stanie. Ano przez, tu jest napisane taki, że ten człowiek ma akurat taki tatuaż, yy, Me Too. Me Too, czyli ja też, po angielsku jest to synonim po prostu takiej głupiej mody, czyli ja też, ja też, ja też, ja też. I właśnie w taki sposób, na zasadzie takiej mody, rozreklamuje się te tatuaże, powiedzmy nowe, które z tymi szczepionkami będą szły, no i zaczepuje się tych po prostu ludzi, którzy będą chcieli. No bo dalej to też o tym świadczy, że i także przez telefon będzie, nie trzeba będzie już żadnej gotówki używać, tylko że przez telefon na zasadzie tych wszystkich kodów i tak dalej, które będą też bezpośrednio do człowieka podłączone, jak to się mówi, do tego jego chipa, będzie mógł płacić, że to niby taka wielka wolność, bo też to będzie zniewolenie, bo przecież yy, ktoś, kto to będzie to nadzorował, ten system będzie wiedział akurat kto, co, gdzie i za ile kupił i tak dalej. I mówię, to, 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 a będzie zresztą jak przyjdzie co do czego, to będzie też mógł tego człowieka odłączyć od tego systemu tych płatności, bo to nie, nie człowiek nie będzie miał gotówki w kieszeni, tylko po prostu będzie zależny od elektroniki, którą ktoś gdzieś tam może odłączyć. No i kolejny przykład, ten człowiek też witruwiański trzyma wagę, która jest jedną właśnie też z elementów tego następującego sądu, bo jedna z tych postaci, powiedzmy, Jeźdźców Apokalipsy też ma po prostu wagę, która świadczy o tym, że na tej wadze stoją ludzie, którzy zostali zważeni, zmierzeni, tak samo jak pan Trump, bo jak wiadomo, chodzi o to tylko, żeby od pana Trumpa zacząć, ale ogólnie chodzi o to, żeby zdobyć władzę właśnie nad całym światem, nad ludźmi, właśnie przez takie rzeczy jak chipy i tak dalej. I teraz jeszcze co się dzieje. Ta okładka okazała się bardzo ważna, bo to jeszcze nie koniec tych rzeczy, które się tutaj, prawda, zostały pokazane, bo na samym dole z tej strony jest przedstawiona oczywiście najsłynniejszym obrazem Leonarda da Vinci była Mona Lisa. A, prawda, uznano, że pięknością naszych czasów, nie wiem dlaczego, no ale jest popularną, powiedzmy, po tego, taką Monną Lizą naszych czasów jest Monna Angelina. Czyli oczywiście chodzi niby o Angelinę Jolie. Raczej moim zdaniem chodzi o pewną grę słowną, to znaczy przez tą Angelinę, bo Angelina Pangelina, powiedzmy tak można powiedzieć. Obok Angeliny jest przedstawiony takie stworzonko, które się nazywa łuskowiec. Łuskowiec właśnie. I zaraz wyjaśnię, o co chodzi. To znaczy tutaj pewnie w tym kontekście, że Ange- pani Angelina była zaangażowana też w walkę o to, żeby przetrwały tam ginące gatunki, ale nigdy nie, akurat nie słyszałem, żeby była zaangażowana w walkę o, o życie łuskowca. No ale tutaj akurat ją przedstawiono, bo to mówię, nie pani, to raczej przez to, że mówię właśnie ma to, to podobieństwo do yy, nazwy po angielsku tego łuskowca, czyli Pangelin, a ona jest Angelina. No i tak komuś się to pewnie takie śmieszne zdało, że po prostu można przestawić. A dlaczego ten łuskowiec tutaj jest taki ważny dla tej całej sytuacji, która tutaj została powyżej pokazana? Ano jest ważny, bo ja nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ale na początku, kiedy wybuchła ta cała, jak to się mówi, epidemia, to brano pod uwagę czterech, jakby powiedzmy, podejrzanych. Znaczy zwierzęta, z których się ta epidemia miała zacząć. Były tak dwa węże, czyli niemrawiec prążkowany, czyli to, to się nazywa po łacinie Bungarus multicinctus, albo tak, tak zwana chińska kobra, która nazywa się Naja atra. I, a pozostałe dwa stworzenia to był właśnie nietoperz albo łuskowiec, tak zwany pangolin chiński. Czyli o co chodzi w tym po prostu, jak to się mówi w tym rysuneczku? No, ktoś już tak złośliwie przedstawił, w jaki sposób ta apokalipsa się zacznie, bo y, przypominam, że to, że y, nastąpiło przeniesienie się akurat wirusa z, z węży, to szybko tą wersję odrzucono, ale wersja o łuskowcu i wersja o nietoperzu bardzo długo z sobą współkonkurowały. Właśnie skąd to się przeniesie na człowieka, skąd się przeniosła ta choroba po prostu tego. I w pewnym momencie łuskowiec był na pierwszym miejscu tej listy. To przypominam, tam styczeń, luty, to, to była ta konkurencja bardzo mocna. Czy nietoperz, czy łuskowiec. Znaczy, skąd ten wirus miał prze, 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 przeskoczyć. No ostatecznie, jak wiadomo, okazało się, że to jednak jest sprawa nietoperza, no ale kto to wiedział w tamtym czasie? Kto był akurat na taką okładkę, w której wszystko ma swoje znaczenie, ładował akurat takiego mało znanego kiedyś tam łuskowca. A można by powiedzieć też, pokusić się o taką, jakby powiedzmy tutaj, yy, próbę dalszej interpretacji, że poniekąd ukryty nietoperz też tu jest. Bo jeżeli wrócimy do tego człowieka witruwiańskiego i mu się dokładnie przyjrzymy, no to on z tymi rozpostartymi ramionami wygląda poniekąd właśnie jak taki Batman, <laughs> taki nietoperz właśnie, człowiek nietoperz, człowiek, na którego przeszła zaraza z nietoperza, powiedzmy, tak można powiedzieć. Czyli, ale już pozostawiając nawet tą samą interpretację, to sam właśnie tutaj łuskowiec, który jest, to po prostu od razu świadczy o tym, że ktoś, kto projektował tę okładkę w tym wstępnym okresie roku dwa tysiące dziewiętnastego, wiedział już, co może nastąpić właśnie po to, bo przypominam, że to jest okładka prorocza, a więc przedstawia, co się będzie w tym dwa tysiące dziewiętnastym działo. No i co? I tam się właśnie mówi, że właśnie dwa czy trzy miesiące przed końcem tego wybuchła właśnie ta zaraza w Chinach, która była spowodowana przez takie te stworzenia tego łuskowca czy nietoperza i po tego. Także widzą Państwo, że Tutaj zapowiedź, mówię, tak jak powracam do tego, co powiedziałem, ci ludzie się w ogóle nie, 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 nie boją, ale po prostu pokazują sobie, kpią z całego świata, bo pokazują, co się z tym światem będzie działo, co my z wami zrobimy. I tyle. Także upadek pana Trumpa został zapowiedziany. Nikt nie może powiedzieć, że jest inaczej.